Witajcie. Dziś chciałam zaprezentować talię, która właśnie dzisiaj do mnie dotarła. Star Spinner Tarot w takim ładnym, magnetycznym pudełeczku. Opalizującym zresztą. Pięknie. Z książeczką, do której dopiero będę zaglądać, ale przejdźmy od razu do kart, żeby nie przedłużać. To są karty z takim rewersem. I co ciekawe, w talii odkryłam ja sama, oglądając y, y, same prezentacje kart, jak również w niektórych recenzjach, zostały przybliżone pewne mity, baśnie, które chciałabym skrótowo chociażby zaznaczyć. Dlatego jest ta talia taka, taka ciekawa y, właśnie z tego względu. Więc tutaj mamy kartę głupca, maga, arcykapłanki, cesarzowej, arcykapłana, cesarza, które mi się tutaj widzę zamieni, zamienili miejscami. Przeglądałam tę talię. Karty kochanków, które są cztery do wyboru. Dwie są bardziej tradycyjne, z parą y, damsko-męską, natomiast dwie mamy z dwoma mężczyznami, z dwiema kobietami do wyboru, jak komu pasuje. Można sobie jedną z tych kart wybrać i y, dołączyć do, do talii na tej jednej pozycji karty kochanków. Tu mamy rydwan, siłę, pustelnika, koło fortuny, sprawiedliwość, wisielca, śmierć, umiarkowanie, diabła, wieżę, gwiazdę, księżyc i słońce. To są karty, na których przedstawiono mity z mitologii chińskiej. Na karcie Słońca mamy przedstawiony mit, w którym taki łucznik wyborowy, który nazywał się Hui, zestrzelił dziewięć słońc, gdy pojawiło się na niebie pewnego dnia dziesięć słońc i spowodowały straszną suszę. On zestrzelił dziewięć, no i zostało jedno słońce, tak jak według ogólnie przyjętego porządku, jak to powinno wyglądać. Natomiast na karcie Księżyca mamy małżonkę tego, tego właśnie łucznika o imieniu Changa, która w ukryciu zabrała mężowi zioło, które, które powoduje, daje nieśmiertelność, połknęła je i stała się nieśmiertelna, przeniosła się na Księżyc. Na karcie Księżyca właśnie oprócz tej Changi mamy zająca, który wedle wierzeń chińskich żyje na Księżycu, gdzie wyrabia z ziół lekarstwo, które daje nieśmiertelność. Także tutaj mam nawiązanie do mitologii chińskiej.
Następnie mamy kartę sądu i kartę świata. I przechodzimy do arkanów mniejszych. As buław. Tu mamy takie um, uskrzydlone istoty, wróżki przedstawione. Trójeczka, czwóreczka, piątka, szóstka, siódemka, na której postać, która przypomina Piotrusia Pana, ósemka, dziewiątka, dziesiątka, paź, rycerz, królowa i król. I przechodzimy do Dworu Kielichów, gdzie mamy historię małej syrenki przedstawionej, przedstawioną. Żyje wśród swoich sióstr w głębinach oceanu, a następnie, tylko to właśnie nie, nie po kolei na kartach zostaje ta historia przedstawiona, Pojawia się jakaś nowa miłość. Ona tutaj jest pokazana, jej tęsknota, nostalgia, tak? Widzimy w tle zamek i postanawia, zakochuje się, stąd to wychodzi wszystko, zakochuje się w księciu, którego tak naprawdę ratuje w, z jakiejś tam katastrofy statku, ratuje go przed utonięciem, no i szuka sposobu na to, by, no by do niego dołączyć, stać się, stać się kobietą. To jej się udaje. Tutaj są właśnie te jej jakby przemyślenia dotyczące tego, jak to zrobić. Udaje jej się i tutaj mamy w ósemce kielichów, e, uzyskuje nogi zamiast straci ogon i, e, i staje się kobietą. Natomiast nie wszystko poszło tak, jak jakby sobie tego chciała, ponieważ książę zakochuje się w innej e, i ona tutaj, e, ponieważ e, no nie ma już odwrotu od tych czarów i jedynym sposobem, tu jest pokazane, jak siostry poświęciły swoje włosy, żeby zdobyć od wiedźmy sztylet, którym ona, mała syrenka, może zabić księcia i w ten sposób wrócić jako syrena do swojej rodziny. No jest tutaj przekazana ta cała, pokazana cała rozpacz i dramaturgia tej sytuacji. Oczywiście ona odmawia, rzuca się do, do wody i tutaj w dziewiątce kielichów zostaje uratowana przez córy powietrza, staje się takim duchem powietrza za swoje dobre serce, poświęcenie. I tu w dziesiątce kielichów mamy księcia ze swoją wybranką, których to syrenka błogosławi w postaci właśnie takiej występuje istoty powietrza. Więc to jest dwór kielichów. Następnie mamy pazia, też mamy scenę z syrenką.
Rycerz, królowa i król w postaci chińskiego smoka. Następnie mamy dwór mieczy, as, dwójeczka, trójka, tradycyjnie, czwórka, na której scena z, przedstawiona ze Śpiącej Królewny jest, piątka, szóstka też tradycyjna, siódemka, ósemka, dziewiątka i dziesiątka. Paź, rycerz, królowa jako Kali, krwiożercza i król. Następnie przechodzimy do denarów, gdzie mamy as, e, dwójeczkę, trójkę. Tutaj mamy przedstawioną baśń o e, Aladynie. To jest Aladyn i tutaj mamy Dżina. To tak skrótowo. Czwóreczka. Tu mamy księżniczkę uwięzioną w wieży. Czyli jakieś zamknięcia, ograniczenia. Piątka. Tu mamy przedstawioną baśń, nawiązanie do baśni, bo nie przedstawiona baśń cała, ale nawiązanie do baśni o Królowej Śniegu. Tutaj mamy małego Kaja, którego odłamek z lustra trafia w jego oko i od tego czasu chłopiec widzi cały świat w takich negatywnych kolorach. Jest tak, taki odcięty od tego całego bogactwa świata, o którym też właśnie ta karta y, piątki denarów mówi. A na szóstce mamy Gerdę, która wyruszyła w poszukiwanie chłopca, w poszukiwaniu i trafiła do, do dobrej wróżki, która, której pomagała, ale ta wróżka z takiej samolubnej miłości sprawiła, że, że Gerda zapomniała, po co tak naprawdę wyruszyła w podróż. No, w pewnym momencie przypomniała sobie, to już nie będę rozwijać całej historii, ale tutaj mówimy właśnie o tej takiej wzajemnej, wzajemnej pomocy. Gerda pomagała wróżce, a wróżka z miłości, ona chciała też ją ochronić, dlatego chciała tę wiedzę przed to, ta, tą przeszłość bolesną, jakby, tak, przed Gerdą zatrzymać. Szóstka denarów. Na siódemce denarów to była pierwsza jakby baśń, o którą, do której ja tak jakby, którą ja poczułam, tak wyczułam tutaj od razu, tak przeglądając te karty jeszcze bez żadnych recenzji. Jest to baśń o sześciu łabędziach.
Braci Grimm, zdaje się. Tutaj siostra, jest pokazana ich siostra, która, bracia zostali w wyniku złych czarów przemienieni w łabędzie i tylko uszycie koszu-, koszul takich z pokrzyw, które miało trwać, zająć sześć lat, mogło te czary zdjąć, przy czym siostra nie mogła się w tym czasie odzywać. I no, dodam tylko, że zniosła wiele, wiele przykrości z tego powodu, ale dzieło, dzieło prawie do końca doprowadziła. Nie udało jej się tylko jednego rękawa uszyć, dlatego jeden z tych braci pod koniec tego czasu, który został, został tej księżniczce, został zamiast, zamiast ręki został, została mu, zostało mu skrzydło łabędzie, ponieważ ona już nie miała czasu na to, żeby, żeby skończyć tą ostatnią koszulę. Więc to jest ta baśń o łabędziach. Tutaj mam ósemkę, dziewiątkę, dziesiątkę, następnie paź, rycerz, królowa z króliczkiem i król. I to by było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Będę starała się tej talii używać w czytaniach. Mam, mam nadzieję zacząć, zacząć jak najszybciej. Także będziecie mie- mieć okazję ją zobaczyć. Według mnie jest bardzo, e, bardzo ładna, kolorowa. Co do, e, co mnie przyciągnęło do niej, to, to właśnie te, to nawiązanie do tych różnych baśni. E, dziękuję. Dziękuję za uwagę i, i do zobaczenia. Cześć.